W ESPEASY. W Rules możemy tworzyć własne programy. To są takie proste programy skryptowe. Jest to tutaj pisanie tych programów w tym okienku bardzo niewygodne. Pomijając fakt, że te podkreślenia rozpraszają uwagę. Co prawda można wejść w ustawienia, języki, wyłączyć sprawdzanie pisowni. Już mamy trochę lepiej, nie ma tych czerwonych podkreśleń. Jak w Rules ustawia się wartości jakichś zmiennych? W ogóle zmienne możemy tworzyć przez device, tworząc urządzenia wirtualne. Czyli ten dummy device to jest takie urządzenie wirtualne, właściwie stworzone tylko po to, aby mieć zmienne. Na każde urządzenie możemy stworzyć 4 zmienne. I musimy zapamiętać sobie numer tasku i numer zmiennej w danym tasku. Czyli task numer 3, zmienna numer 1 to mam old alpha i tak dalej. I teraz w Rules, aby ustawić taką zmienną, podajemy komendę task value set i numer tasku i numer zmiennej w tym tasku. Jak widać, jest to mega, mega niewygodne. Kto by to pamiętał, te taski i te numery zmiennych. Jeszcze jak mamy jeden task i tam parę zmiennych, to jeszcze to można pamiętać. Ale jeżeli mamy tych tasków naprawdę czasem dużo i zmiennych mamy kilkanaście czy tam dwadzieścia kilka, to wracając do programu na przykład po tygodniu, no nie sposób zapamiętać. No, co oznacza task 4 i zmienna 1, numer 1 w danym tasku? No, musimy mieć to w głowie, co tylko rozprasza uwagę, a nie poświęcamy tej uwagi na pisanie programu. Czyli co chwilę musimy tu się przełączać i patrzeć, cóż to jest task numer 4, zmienna numer 1. A, to jest to. Jeżeli mam do napisania jakiś program w tym Rules, to nie korzystam z tego. Owszem, jeżeli jest to bardzo prościutki programik, jakaś prosta zasada typu włącz przekaźnik, wyłącz przekaźnik, jeżeli coś tam, można tak pisać.
O wiele bardziej wolę pisać taki program po prostu w notatniku, czyli Notepad plus plus oczywiście, żeby ktoś nie myślał, że w notatniku Windowsowym. Na początku programu robię sobie taki słowniczek, że zmienna na przykład temperaturę to jest task 1, zmienna numer 1. Że zmienna alfa to jest task drugi i zmienna numer 1 w tym tasku. W tym słowniku oddzielam to średnikiem. I na koniec słowniczka wpisuję end dic. I teraz piszę program i już nie używam tych numerów tasków i numer zmiennej w danym tasku, tylko normalnie piszę task value set alpha 25, czyli ustaw mi zmienną alfa na wartość 25. I fajne jest to w tym notatniku, że jeżeli zaznaczymy jakąś zmienną, w ogóle jakieś wyrażenie, to od razu nam zaznacza w całym pliku, czyli od razu mamy przegląd, gdzie ta zmienna jest użyta. Jak na notatnik to jest bardzo, bardzo przydatna funkcja podczas pisania takich prostych programów skryptowych. I sum error na przykład i już widzę, gdzie jest w programie użyty, gdzie jest modyfikowany. I żeby sobie uprościć sprawę, w Javie, używając NetBeansa, napisałem taki prościutki programik, czyli Rules Editor. Zaraz to spróbuję trochę poprzesuwać. Okno nagrywania mam znacznie mniejsze niż ekran w komputerze. I w tym programie mam po prostu trzy okna typu tekstowego i taki przycisk. Pierwsze okno to są okna typu array text. Jak korzystam z tego programu, po prostu go uruchomię. Mam uruchomiony ten program. Pierwsze okno, drugie, trzecie. Tu może nie widać, zaraz spróbuję to rozciągnąć jakoś. I tam jest trzecie okno, ok. Najważniejsze są te pierwsze dwa okna. W notatniku po prostu zaznaczam cały program, cały tekst Łącznie z tym słowniczkiem. Kopiuję i wklejam tutaj do pierwszego okna. No i mam wklejony program. Jak już chcę przetestować na ESPEASY, to klikam ten przycisk i nastąpi przetłumaczenie tego programu. Tu już u góry nie ma tego słownika. Po prostu ten program w Javie tworzy sobie taki słownik. Dokładnie to jest tablica asocjacyjna typu mapa i według tej tablicy jest cała reszta przetłumaczona. I to już mamy właśnie task value set i numer tasku, numer zmiennej. A w trzecim oknie jest pokazane, co zostało tłumaczone. Po prostu jest wypisany ten słownik, według którego jedno okno zostało przetłumaczone do drugiego. Czyli za jednym kliknięciem mam już gotowy program do wklejenia w ESPEASY. Kopiuję, usuwam starą zawartość i wstawiam nową. Daję save i już mogę testować. Po jakimś czasie, jeżeli coś chcę zmienić w programie, to znowu wracam do notatnika i nie muszę się zastanawiać, jaki to tam numer tasku, jaki numer zmiennej, tylko po prostu używam nazw zmiennych. Myślę, że to się przyda podczas właśnie pisania tych skryptów. Ten program w Javie łącznie ze źródłami, po prostu cały projekt umieszczę na GitHubie i będzie dostępny do ściągnięcia. I to już wszystko. Pozdrawiam i do następnego odcinka.